Hej, ja witam wszystkich w kolejnym odcinku z F NAF Simulator. Dzisiaj polecimy sobie dalej. Nie ma jakichś nowych animatroników, ale dzisiaj zagramy sobie kilkoma z nich. Może zaczniemy sobie od mojego ulubieńca, czyli Foxy'ego. Więc tak, zaczynajmy. Mamy jakieś coiny, pozbierajmy sobie, bo nie wiadomo, ile następne animatroniki będą kosztować. A nie chciałbym specjalnie farmić coinów później na tego. Na filmie, kiedyś by wysz- wyszedł nowy animatronik. W ogóle niektóre osoby w komentarzach mówią, że zaczną dopiero grać w tą grę, jak wyjdzie cała jej wersja. Cała ogólna wersja gry wyjdzie dopiero wtedy, do kiedy zostaną dodane wszystkie animatroniki i twórca nie będzie chciał nic więcej dodawać. A do tego brakuje bardzo dużo czasu, ponieważ twórca tej gry dodaje animatroniki na bieżąco co jakiś czas i zawsze może dodać jakąś nową zakładkę albo dodać kolejne animatroniki, na przykład z pierwszej części F NAFa może dodać Golden Freddy'ego, z drugiej marionetkę i tak dalej, i tak dalej. Nie mówiąc jeszcze o tych... Czekajcie. Nie mówiąc jeszcze o animatronikach z fangame'ów, które mogą się pojawić w każdym momencie i nie będziemy wiedzieć kiedy. Nie dość, że pamiętajcie, że w Ultimate Custom Night jest jeszcze pięćdziesiąt animatroników. Ma tyle do wyboru i jeszcze Help Wanted. Na razie są usunięte fangame, ale prawdopodobnie później będą. Tak mi się wydaje. Dobra, tutaj sobie polecimy tojciką. Więc naprawdę lepiej teraz skorzystać, póki gra jest, można sobie pograć. No, oczywiście później też będzie, no ale normalnie by mnie żal dupę ściskał, kiedy bym widział taki dobry fangame, a nie mógłbym w niego zagrać i czekałbym tylko, aż będzie w pełni zrobione. Bo takie fangame będą robione, tworzone, aktualizo- aktualizowane na bieżąco. A nie tego, że stworzony jest fangame, który jest sześć nocy i już więcej do niego nic nie zostanie dodane. W ogóle to jest jeden z takich fangame'ów, gdzie nie trzeba się napocić, żeby coś zrobić, po prostu można zobaczyć coś ciekawego. Nie trzeba zbyt bardzo mocno się męczyć, żeby przejść dany tryb. Tylko trzeba się go po prostu nauczyć. Właśnie, nie wszystko się da na samym początku, no ale...
W ogóle możecie napisać w komentarzach, jak wam mija kolejny tydzień. Bo dzisiaj nagrywam to w poniedziałek i będzie to w poniedziałek, więc mogę tak się was oficjalnie zapytać, jak wam tam dzień zmienia. Możecie napisać w komentarzach. Z chęcią poodpowiadam. Zanim tam dojdziemy, to zdążymy jeszcze raz cupcake'a użyć. A nie, odsuń się troszeczkę. No nie, nie udało się, no nie wierzę, no jak on mnie tak wyczaił? Welcome again. No, no. Jej, cupcake zabij go, bo mi się już nie chce. A, i co z tego? A, ciekawie.
You won't get tired of my voice, will you?
Serio? Pominąłem tego coina? No. Ciekawe, ile zdążymy uzebrać coinów do następnej aktualizacji z wydawaniem na nowe animatroniki. Ona ma bardzo fajną moc, że jak klikniemy Z, to nas przeciwnik nie widzi przez jakiś czas.
Czy ona tutaj gdzieś nie miała ukrytej jakiejś kasety? A nie, tutaj była kaseta, ale ją zabrałem kiedyś Ennardem, z tego co pamiętam. Gdzie są twoje nogi? O, ale chociaż teraz mogę przez niego przejść. Oto endoszkielet Ennarda wewnątrz. Ile coinów! Mm, tutaj se chyba polecimy albo leftim, lefty czy aftą. Dobra, tym razem polecimy leftim. O, nie zrespiliśmy się na coinie. W ogóle tego animatronika jest w stanie powstrzymać?
Okej, to nic nie daje. I tak cię zabiję. Ten stróż nocny nie ma jak się bronić. Ale prawdopodobnie w następnych aktualizacjach będzie to zmienione. Dobra, chyba wszystko już tam zrobiliśmy oprócz F NAF trzy. Dobra, to chyba na tyle w tym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i widzimy się już w następnych, więc na razie się i cześć!